Cześć, nazywam się Marcelina i witam w moim Lacjum. Dzisiaj, jako że to jest pierwszy film i jeszcze mnie nie znacie, stwierdziłam, że powiem wam 50 faktów o mnie, żebyście mniej więcej wiedzieli, kim ja jestem i co ja tu robię w ogóle. W ogóle zastanawia mnie, ile mi zajmie obrobienie tego filmu i wrzucenie.
Uwierz mi, że mnie też to interesuje.
Więc nie przedłużając, może zaczynajmy? Pierwszy fakt. Nazywam się Marcelina. Nie mam drugiego imienia. Jestem krasnoludkiem. Mam 1,55 m i <laughs> wielokrotnie zostałam zdeptana na korytarzu w szkole, bo magicznie się złożyło tak, że wszyscy urośli, a ja nie. <laughs> Ale nie narzekam, bardzo lubię być niska. I serio. Przynajmniej ludzie myślą, że jestem nieszkodliwa. A to takie. Pochodzę z małego miasteczka pod Rzeszowem. Chodzę do pierwszej klasy liceum na profil biolchem, biologiczno-chemiczny z rozszerzeniem angielskiego. Angielski to moja miłość, więc <laughs> mam dwie siostry, starszą i młodszą. Mam dwie najlepsze przyjaciółki i kilku bardzo dobrych kolegów i koleżanek. Jestem singielką, nie? <laughs> Nic z tego brać. Jestem straszną niezdarą. <laughs> No, jestem straszną niezdarą i ja potrafię iść po prostej drodze i się nagle wywalić. Serio. Kolejny fakt jest taki, że chciałabym w przyszłości śpiewać zawodowo, ale powiem wam, że to jest... Wybrałam akurat ten zawód do tego faktu, bo jakby to najdłużej się mnie trzyma. Od kiedy pamiętam, zawsze chciałam śpiewać zawodowo, a tak bardziej przyziemnie to na razie jestem w stronę kosmetologii, psychologii. Więc chodzę na zajęcia ze śpiewu i z tańca i chodzę też na teatr, który działa w moim liceum. Chodzę też na dodatkowy angielski. No i co się z tym wiąże, nie mam zbyt wiele czasu. <laughs> I powiem wam, że nawet dobrze. Gorzej z nauką, wiecie, bo to zawsze ten... Ale przynajmniej nie tracę czasu na bzdury, nie? Bo jakby robię to, co kocham, więc... 12. fakt jest taki, że chodzę też na oazę. Oaza to jest ruch Światło Życie, tak to się nazywa.
No jest to taka po prostu wspólnota przykościelna. Myślę, że większość z Was wie, co to oaza, ale warto zaznaczyć, warto jednak powiedzieć, bo tak, no to jest taka chrześcijańska grupa po prostu. Co się z tym wiąże? Wierzę w Boga. Mam dwie szynszyle. Najpierw miałam Frytkę, to jest moja najstarsza szynszyla. Nazwałam ją Frytka, bo lubię ziemniaki. <laughs> A ona jest jak ziemniak, więc nazwałam ją Frytka. Potem miałam jeszcze Lucka, ale on teraz poszedł do pracownicy mojej mamy, bo jej szynszyla zdechła, więc wzięła ode mnie, a mi się urodził Jokokon. <laughs> Znaczy on się nazywa Joko, ale ja mówię na niego Jokokon i jestem babcią. Pomimo tego, że mam dwie szynszyle, w moim domu jest o wiele więcej zwierząt. Mam 10 kotów, mam 3 psy, papugę. Miałam ich więcej, ale no zdechły niestety. Mam chomiki 2, rybki, więc ogólnie jest tu trochę zwierzyniec, no. <laughs> 16. fakt. Jestem straszna, przepraszam za wyrażenie, srajdupa. Ja się dosłownie wszystkiego boję. I co się z tym wiąże? Nigdy nie oglądałam horroru. Nie przeklinam. Miałam kiedyś długie włosy, ale je ścięłam. I ogólnie moje włosy ciągle przeżywają metamorfozę, bo miałam je bardzo długie. Jak byłam w przedszkolu, miałam krótkie. No mniej więcej jak teraz mam. Albo i krótsze. Potem miałam do komunii, zaczęłam zapuszczać. Po komunii miałam jeszcze długie, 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 bardzo długi czas. Potem ścięłam, potem znowu zapuściłam, potem znowu ścięłam, potem znowu zapuściłam i znowu ścięłam. I to tak obcięłam te włosy przedwczoraj. Więc często farbuję włosy. Raz się zdarzyło, że pofarbowałam całe. Miały być brązowe, a się zrobiły rude. W sensie była to zmywalna farba, więc się zmyło i jestem szczęśliwa, znowu blondynka. <laughs> Ale ogółem to zazwyczaj farbuję sobie końcówki na jakieś kolory, typu, wiecie, różowy, zielony, czerwony. W sumie miałam chyba już każdy kolor tęczy na końcówkach. Nie noszę mocnego makijażu i widać to teraz. <laughs> Znaczy wiadomo, że czasami mam taki dzień, że mocniej się umaluję, ale nigdy nie używam podkładu, nigdy nie używam pudru, bronzera, rozświetlacza. Zazwyczaj jak idę do szkoły, to mam tylko błyszczyk, rzęsy i brwi. Tyle.
Mam takie dwa najbardziej ulubione typy muzyki. Jest to pop, taki lekki, a drugi jest po prostu, uwielbiam soundtracki.
Kurde, jaki English perfect, kurde, soundtracki.
Jadę w tym roku na dwa koncerty i to mnie bardzo zdziwiło, bo <laughs> ja zazwyczaj nie jeżdżę na koncerty, chyba że są gdzieś w moim mieście. Miałam nawet Roxanę Węgiel w mieście, powiem wam, Maryla Rodowicz też była, powiem wam, no serio. <laughs> Prestiż. Uwielbiam morze. Bardzo lubię morze. Co roku właściwie jeżdżę nad morze. A co do gór, to w górach byłam, żeby tak chodzić po górach, to byłam raz. I to był najgorszy wyjazd w moim życiu. To była wycieczka szkolna i kilkudniowa i chodziliśmy po górach i powiem wam, że pomimo jakby samo to, że się super zmęczyłam, to jest jedna rzecz, że prawie umarłam tam na zawał serca, to kolejna rzecz, ale najbardziej mnie bolało to, że jakby straszna była ulewa i my mówimy pani, że naszej wychowawczyni, że powinniśmy wracać, bo tu jest serio ulewa i właściwie tam jest takie błociaro, że można się poślizgnąć i to naprawdę będzie nieszczęście. Pani, nie, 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 to zaraz ustanie. No i nie ustało. I potem byłam taka przemoknięta, dosłownie wszystko miałam, do suchej nitki byłam przemoknięta. I jak wróciłam do domu, to się okazało, że byłam chora i potem miałam gorączkę i w ogóle, więc no powiem wam, no niemiłe przeżycie, niemiłe. Moje ulubione seriale na Netflixie to Rick and Morty, BoJack Horseman i Sex Education. Znaczy, mam więcej seriali, które lubię, ale to są takie mniej więcej nakreślające mój gust. I ludzi to bardzo dziwi, bo jest dlatego, że po prostu ja sprawiam wrażenie takiej, wiecie, opanowanej, takiej niewinnej, nie? Takiej oh my god. Gdy się uczę, muszę mieć muzykę albo muszę włączyć sobie jakiś film, bo inaczej mój mózg nie współpracuje. I to się łączy z kolejnym faktem, 29, że w ciszy, że cisza mnie rozprasza i ja nic nie umiem zrobić jak jest cicho. Uwielbiam robótki ręczne. Serio. Jakby robię na krośnie, robię te bransoletki z gumek. Wiem, że to już dawno temu minęło, ale czasem mi się zdarzy. Robię też na żyłkach. Koloruję, rysuję. Oh my god, co tylko można robić twórczego, to ja to robię. <laughs> Lubię czytać, bardzo kocham czytać, to jest rewelka i w ogóle. Ale to jest już kolejny fakt. Nie lubię czytać w dzień i ja muszę wieczorem czytać, przez co czytanie książek mi zajmuje wieczność. Wieczność. I ludzie się bardzo dziwią, że skoro ja tak lubię, to dlaczego nie mogę przeczytać książki szybko? A ja mówię, że no po pierwsze, ja się muszę napawać tą książką, po drugie, nie lubię czytać szybko, bo lubię się napawać książką, a trzecie, że no po prostu czytam wieczorem, więc wiecie, też nie mogę zbyt długo czytać, bo wiem, że na drugi dzień muszę iść do szkoły i muszę wstać, nie? Więc no. Bo moje ulubione kolory to żółty, zielony, różowy i fioletowy. Czyli właściwie wiosna. <laughs> Wiosna! 34 fakt, nie lubię wybierać. Serio, to jest...
Straszne.
Nie lubię większości jedzenia, które jedzą ludzie. I tu jest też kolejny fakt, że w sumie to większości też nie jadłam. I to może was bardzo zdziwić, bo na przykład nie lubię pizzy, nie lubię kebabów, nie jadłam nigdy truskawek, malin. Chociaż nie, chyba jak byłam takim małym bobusiem, to wtedy może jadłam, ale tak to nie wiem. Serio, jakby what the heck, nie? Jakby ja nie wiem, dlaczego tak jest, ale serio obiecałam ludziom wszystkim, którym znam, że przed 16 urodzinami spróbuję nowych rzeczy i tak będzie, obiecuję. Jestem bałaganiarą i to straszną. I na szczęście teraz mam wysprzątane, bo mam gości, ale ogólnie to jestem straszną bałaganiarą, mówię wam, i to jest straszne. Bo wiecie, przyjdzie wam niezapowiedziany gość i co? I macie burdel w pokoju. No. Nigdy nie miałam niczego złamanego. Żadnej kości. Tylko paznokieć i serce. Bo miałam alergię na pszczoły. I po prostu, no miałam alergię na pszczoły, nie? Użądliła mnie pszczoła 3 razy, za trzecim razem prawie umarłam. A właściwie to się prawie udusiłam. Po prostu. Odczulałam się w DSK w Lublinie, Dziecięcym Szpitalu Klinicznym. Bardzo polecam ten szpital, bardzo się z nim zaprzyjaźniłam. Nie znoszę WF-u. Seriously. 42 fakt. Mam 16 lat. Zapomniałam o tym wcześniej wspomnieć w tych notatkach.
Ale no dobra. <laughs> Mam 16 lat, znaczy jeszcze 15. Do 16 lat mi zabrakło, jeszcze pół roku mam. Chociaż mówię, że moje życie jest nudne, wcale takie nie jest, bo jak już powiedziałam, nie mam nawet czasu zbytnio dla siebie i nie mam czasu na nudę, po prostu ciągle coś robię i tak, jak mam wolne, to też ciągle coś robię, bo nie mam wolnego, bo na przykład mam teatr, mam tańce, mam nie wiem co mam. No różne rzeczy robię ogólnie, więc nigdy mi się nie nudzi. Bardzo lubię gry planszowe. 45, szukam pracy. <laughs> Bo po prostu stwierdziłam, że muszę coś zarobić i aktualnie szukam pracy. Polecam. Śpię z pluszakami. I się tego nie wstydzę. Mam takie dwa koty. Maję i Mruczkę. I one są ze mną już od 4. roku życia i nadal z nimi śpię. 47. Nigdy nie leciałam samolotem i bardzo bym chciała, więc panicznie boję się prowadzenia auta, więc coś czuję, że nie tak prędko będę chętna do zrobienia prawa jazdy. <laughs> Mam tylko dwa typy nastrojów. Nie wiem, jak to odmienić. Jestem albo super wesoła i normalnie zarażam wszystkich uśmiechem, na szczęście to jest najczęściej, albo jestem w całkowitym dole, chodzę w takich super luźnych ciuchach, nie, ogólnie umalowana, nie uczesana, nie, tak przychodzę. Tak. I 50. fakt, ostatni. Skąd w ogóle ta nazwa? Bo pewnie wy sobie myślicie Lacjum. Kurde, skąd Lacjum, nie? Nie, no, wątpię, żeby ktoś tak pomyślał, ale jeśli tak, to wow, super. Wzięłam to z książki do historii, bo babcia mnie przepytywała. Mówi, że co to Lacjum? I ja takie, Lacjum? Fajna nazwa. I tak stwierdziłam, że nazwę mój kanał. Więc to jest cała historia. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że nie zanudziłam Was za bardzo. I mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. <laughs> No, więc do zobaczenia i pa! Pochodzę z małego miastka. Miastka. Może jeszcze z ciastka, kurde. Czasami się śmieję, że pominęłam się z powołaniem? Co? Po prostu mam dużo koleżanek i kolegów. Ups. Soundtracki.